Krzysztof Gierlach, dyrektor Muzeum Podkarpackiego w Krośnie, jest dzisiaj gościem poranka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Krzysztofie, może na sam początek trochę o podsumowaniu ubiegłego roku. Jak ma się to w liczbach, jeżeli chodzi o statystyki odwiedzin Muzeum Podkarpackiego w Krośnie?
Muzeum Podkarpackie w Krośnie w tamtym roku było już w remoncie, więc jedyną taką formą, gdzie mogliśmy przyjąć zwiedzających, był skansen archeologiczny Karpacka Troja w Trzcinicy. Oczywiście w muzeum organizowaliśmy wystawy czasowe w budynku Zgody. Niemniej jednak główna część zwiedzających była w Trzcinicy. I zarówno w czasie festiwali archeologicznych, które tam się odbywały, majówek archeologicznych, jak i odwiedzin na Grodzisku i na wystawie stałej dotyczącej historii Karpackiej Troi.
A czy w tym roku również odbędzie się znany już wszystkim na pewno z regionu Karpacki Festiwal Archeologiczny?
Tak, oczywiście jest to nasza, można powiedzieć, perełka i w tym roku chcemy jeszcze bardziej go promować w całej Polsce. Chcemy rozbudować formułę, więc będzie to wydarzenie, które na pewno będzie znaczącym, znaczącym wydarzeniem na mapie wydarzeń tego typu w Polsce.
Karpacka Troja, tak jak już pan wspomniał, jest taką perełką na mapie nie tylko regionu jasielskiego, można śmiało powiedzieć, na arenie polskiej. Proszę powiedzieć, jakie działania właśnie promocyjne będą realizowane?
Ja myślę, że tutaj należałoby rozszerzyć na arenie polskiej i myślę, że międzynarodowej, a na pewno już tutaj środkowoeuropejskiej. Współpracujemy z wieloma muzeami, archeologami funkcjonującymi między innymi na, na Słowacji, w Węgrzech i nasz skansen jest jednym z najlepiej przygotowanych do przekazywania tej archeologicznej wiedzy, do pokazywania spuścizny archeologicznej. Także tutaj jesteśmy w czołówce, można powiedzieć, europejskiej. Promocja naszego muzeum i skansenu archeologicznego odbywa się jednocześnie, więc zarówno w Polsce, jak i za granicą ten skansen jest promowany, bierze udział w wielu programach międzynarodowych. Ostatnio podjęliśmy działania mające na celu rozbudowę tego skansenu jeszcze, co na pewno zwiększy jego atrakcyjność. Jesteśmy w trakcie oczekiwania na wyniki projektu polsko-słowackiego, który organizujemy razem z gminą Snina na Słowacji. Projekt ten ma na celu rozbudowę istniejącej już infrastruktury skansenu, poszerzenie pewnych działań i tutaj takim jednym z najważniejszych naszych elementów będzie wykonanie, wykonanie studia, w którym będziemy mogli dokumentować zabytki archeologiczne w takiej formule nowoczesnej trzy D, gdzie będą już to wirtualne obiekty, które będzie można pokazać, którym będzie można się pochwalić na stronie internetowej czy naszego muzeum, czy stronie Karpackiej Troi.
Takie działania na pewno poszerzyłyby tą ofertę Karpackiej Troi.
Na pewno zainteresowałyby bardziej ewentualnych, ewentualne osoby, które by chciały odwiedzić czy nasze muzeum, czy nasz skansen. Te działania będą interdyscyplinarne, będą dotyczyć przedmiotów archeologicznych, historycznych, z dziedziny historii sztuki. Także tutaj to działanie jest zakrojone szeroko, jeśli chodzi o całokształt naszych zbiorów. Więc na pewno jest to taki krok w stronę i nowoczesności, i lepszego udostępnienia posiadanych obiektów.
Panie dyrektorze, przejdziemy sobie teraz do tematu związanego z modernizacją Muzeum Podkarpackiego w Krośnie. Jakie inwestycje są tam prowadzone?
Są to głównie dwie inwestycje. Jedna prowadzona z tak zwanego Polskiego Ładu, która ma na celu, miała, ma na celu zmianę zewnętrznego wizerunku naszego Pałacu Biskupiego. Dotyczy to elewacji zewnętrznej naszego budynku. Jest to kwota ponad dwa i pół miliona złotych. Drugą inwestycją większą jest unowocześnienie istniejących wystaw i całej infrastruktury ekspozycyjnej naszego muzeum. Także można powiedzieć, że sto procent substancji związanej z ekspozycją naszych zbiorów zostanie odnowione, wyremontowane i udostępnione zwiedzającym już w nowej odsłonie. Nowej, bardziej nowoczesnej, bardziej przystępnej dla zwiedzających odsłonie, która już mam nadzieję od przyszłego roku, czyli od dwa tysiące dwudziestego szóstego, będzie oddana do użytku. Obejmuje ona, ta modernizacja obejmuje wszystkie wystawy stałe, począwszy od naszej chluby, czyli naszego muru obronnego, który jest wyeksponowany w piwnicach przewiązki naszego muzeum, Poprzez wystawę historyczną, wystawę dotyczącą historii oświetlenia, historii szkła i przemysłu szklarskiego, wystawę artystyczną, no i nową wystawę sztuki japońskiej. Więc te wszystkie wystawy zostaną od nowa, można powiedzieć, zrobione i pokazane w nowym, w nowej, w nowej aranżacji. Obecnie trwają już prace związane z aranżacją piętra, montażu, montażem najważniejszych konstrukcyjnych elementów aranżacyjnych. Niemniej jednak ten efekt końcowy będzie widoczny dopiero pod koniec roku.
Czyli obecnie zwiedzający do czasu zakończenia remontu nie obejrzą tych wystaw stałych. Tak jak pan już wspomniał, tej unikatowej kolekcji oświetlenia, w tym lamp naftowych, et cetera.
Obecnie prezentujemy tylko część wystawy archeologicznej, która znajduje się w piwnicach pod budynkiem Zgoda, i wystawę czasową, które, wystawę czasową, która również znajduje się w sali konferencyjnej budynku Zgoda. Niemniej jednak przygotowaliśmy ofertę, myślę, że bardzo atrakcyjną ofertę, z, dotyczącą właśnie tej wystawy czasowej, bo chcemy pokazać odwiedzającym nas również przynajmniej część z naszych zbiorów związanych z historią oświetlenia, z artystami krośnieńskimi, między innymi Stanisławem Wojciechem Bergmanem, z Bieszczadem, więc te działania podejmujemy. A taką jeszcze ciekawostką, którą chciałbym już dzisiaj zapowiedzieć, będzie wystawa szopek, szopki świata, które będziemy prezentować w okresie świątecznym i tutaj też chciałbym zaprosić wszystkich krośnian, którzy już nawet częściowo znają nasze zbiory związane z historią oświetlenia, które będą w okresie wakacyjnym, to w okresie świątecznym właśnie będziemy prezentować najpiękniejsze, jedne z najpiękniejszych zbiorów związanych z tradycją bożonarodzeniową, zatytułowane właśnie Szopki Świata.
Czyli to dopiero w grudniu.
Tak, to w grudniu, niemniej jednak yy, proszę śledzić nasz, nasz kalendarz yy, związany właśnie z tymi wydarzeniami, które możemy przeprowadzić w tym remontującym się muzeum. Yy, I myślę, że tutaj dla każdego coś yy, interesującego będzie, będzie do zobaczenia.
Na pewno się znajdzie.
Tak jak mówię, mimo że jest to yy, działanie, działanie związane między innymi ograniczone, może, może nawet tak można powiedzieć, ograniczone tym remontem.
Panie dyrektorze, a wystawa archeologiczna, która znajduje się w dawnym Pałacu Biskupim, jest możliwa do obejrzenia?
Część tej wystawy mhm. można zobaczyć. Ta najnowsza, która została oddana dwa lata temu, bo druga część, która znajduje się właśnie wokół muru obronnego, Krośnieńskiego muru obronnego, będzie oddana, tak jak już powiedziałem, pod koniec roku, a już ostatecznie na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
A jakie inne inwestycje na ten rok, może na zbliżające lata, planuje muzeum?
Ja myślę, że tutaj te remonty pochłaniają nas bez reszty. Wszystkie nasze, mówiąc ogólnie, siły i środki są związane z tym remontem, który odbywa się teraz i z planowanym, z planowaną rozbudową w Karpackiej Troi. Wszystkie projekty, które wchodzą w skład tych działań, są tak szeroko zakrojone, że nie jesteśmy w stanie na dzień dzisiejszy nawet planować żadnych innych działań. Ale i tutaj chciałbym pochwalić się współpracą z, głównie z Urzędem Marszałkowskim, z Departamentem Kultury Urzędu Marszałkowskiego w Rzeszowie, gdzie organizuje, jesteśmy, jesteśmy partnerami działań związanych z Festiwalem Dziedzictwa Kresów. Wychodzimy z naszymi wystawami na zewnątrz. Nasze wystawy będą prezentowane na Słowacji, między innymi w Ustrzykach, w Mielcu, w Lubaczowie. Także wszystko, co możemy pokazać na zewnątrz naszego muzeum, będziemy to prowadzić. Tę, tą działalność, która jest dla nas tlenem, można powiedzieć, jeśli chodzi o kontakt ze zwiedzającymi, będziemy prowadzić.
I dalszy rozwój. Panie dyrektorze, takim oto akcentem rozmowę zakończymy, za którą dziękuję.
Dziękuję bardzo.